I mamy siedem po dziesiątej, siedemdziesiąt jeden procent, więc cztery procent w nocy zjadł Sentry Mode i ruszamy w stronę jeziora Garda. Po drodze zajedziemy na Supercharger, żeby się trochę podładować, mieć trochę zapasu i jedziemy do ogrodów w miejscowości nad jeziorem Garda, do Giardino Botanico. Także mamy być tam na miejscu o czternastej dziesięć, a o dwunastej jesteśmy na Superchargerze. Każe nam się ładować pięć minut, żeby dowieść dziesięć procent. Pewnie się podładujemy z piętnaście dwadzieścia, żeby mieć tam zapas energii. Także omijam, opuszczamy dzisiaj już San Marino, w którym nocowaliśmy i ruszamy nad jezioro Garda. I zjeżdżamy z San Marino, więc jestem ciekaw, ile odzyskamy energii zjeżdżając ze szczytu tego państewka. Teraz mamy siedemdziesiąt jeden procent i jedziemy w dół. No i zjechaliśmy na sam dół, odzyskując jeden procent energii i takie mamy zużycie po sześciu kilometrach drogi zjeżdżając z San Marino. dwadzieścia kilometrów za nami, a my wciąż zużycie na minusie. Wyjeżdżaliśmy siedemdziesiąt jeden procent mieliśmy baterii, mamy siedemdziesiąt trzy procent. Zobaczymy, jak daleko zajedziemy, będąc, mając zużycie na minusie. Stoimy sobie na czerwonym świetle i jedziemy. Zostało nam sto czterdzieści siedem kilometrów do Superchargera, gdzie się trochę podładujemy i jedziemy dalej nad jezioro Garda. Zielone, ruszamy. I dopiero po niemal trzydziestu kilometrach wyzerowaliśmy zużycie po wjeździe na autostradę. Teraz zużycie dosyć duże, nie wiem czemu, wjechaliśmy na autostradę, jedziemy sobie tak sto dwadzieścia, sto trzydzieści. No i Tesla uznała, że dojedziemy i nie musimy się ładować po drodze, no ale ja wolę się doładować, więc dojeżdżamy sobie do najbliższego, no najdalszego superchargera jaki jest, więc zmiana planów, sto dziewięćdziesiąt kilometrów do superchargera, dwie godzinki, a później już tam zostanie tam kilkadziesiąt kilometrów do Gardy, jeziora, do miejsca, do którego na początek jedziemy i zobaczymy, gdzie tam potem będziemy nocować, bo planujemy nocować nad jeziorem Garda dzisiaj. Przed chwilą mówiłem, że mam wysokie na autostradzie zużycie, <laughs> ale ja źle spojrzałem, bo patrzcie, przejechaliśmy pięćdziesiąt kilometrów i mamy sześćdziesiąt dziewięć watogodzin na kilometr, czyli siedem kilowatogodzin na sto kilometrów zużycie na tą chwilę. Także no, zużycie niezłe, ale to wynika z tego, że trzydzieści kilometrów niemal przejechaliśmy bez zużycia energii. Także cały Eurotrip za nami, już szesnaście i pół kilowatogodziny na sto kilometrów, średnie zużycie. Przejechaliśmy już prawie dwa tysiące kilometrów, no bo tutaj, tak jak już wcześniej wspominałem na poprzednich filmach, nie wyzerowałem na początku wystarcie, po starcie z domu. No i jedziemy sobie. Obecna trasa to jest pięćdziesiąt jeden kilometrów. No i zobaczcie, zużycie niecałe siedem kilowatogodzin na sto kilometrów. Jedziemy autostradą tak od stu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę.
I dwie i pół godziny za nami drogi, dwieście trzydzieści kilometrów przejechane, czternaście przecinek siedem kilowatogodzin na sto kilometrów zużycie nam wyszło na końcu i jesteśmy na superchargerze. Na zero procent mieliśmy dojechać do ogrodu, więc tu się spokojnie zaraz doładujemy. Chwila przerwy, rozprostowanie nóg i będziemy jechać dalej. A mamy tutaj nowe V cztery, dosyć sporo stanowisk, chyba dwadzieścia cztery. Tutaj są V trójki z tego co widzę, a z tyłu po raz drugi widzę Teslę Y. Stoi sobie tam w kolorze Quicksilver i moja trójka też w kolorze Quicksilver. Także tyle. Podłączam się i się ładujemy. I do takiego miasteczka handlowego trafiliśmy przy superchargerze we Włoszech. No ładnie tutaj. Chętnie sobie tutaj pospacerujemy, zobaczymy. A tam widać moją Teslę w oddali, jak się ładuje. No, ładne miasteczko, można tu odpocząć, usiąść, zjeść coś, skorzystać z toalety, czy zrobić jakieś zakupy. Tesla się ładuje, my będziemy zaraz ruszać. Tutaj stoi piękna Tesla trzy w kolorze Quicksilver i nowy Y w tym samym kolorze. Ładnie wyglądają, muszę przyznać. Wczoraj mówiłem trochę o wadach Tesli, dzisiaj powiem o kilku zaletach. Jedna z nich, która jest i wadą, i zaletą, to właśnie możliwość ładowania na superchargerach i czasem w miejscach bardzo urokliwych. Druga zaleta Tesli to ten komfort jazdy, płynność jazdy, to uwielbiam i ta moc, która ma. No i ta relacja ceny do tego, co ten samochód oferuje, jest bezkonkurencyjna według mnie. Ciężko znaleźć auto spalinowe o takiej mocy i takim wyposażeniu w tej cenie, właściwie to nie znajdziemy. I też ciężko o innego elektryka, który jest tak skonstruowany, tak niezawodny, tak prosto stworzony i tak łatwy w serwisowaniu. Więc to niewątpliwie są zalety Tesli. Ok, my tu się ładowaliśmy kilkanaście minut, obeszliśmy sobie miasteczko, korzystaliśmy z toalety i za chwilę ruszamy dalej. Dzisiaj piękna pogoda, ponad dwadzieścia stopni, więc krótki rękawek i ruszamy nad jezioro Garda. I po dwudziestu jednu minutach naładowani do siedemdziesięciu siedmiu procent ruszamy dalej. O czternastej dwadzieścia pięć za godzinę i dwadzieścia minut, sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. Mamy być już u celu, a na zewnątrz dwadzieścia trzy stopnie. Także my już naładowani tyle, ile nam tu zeszło czasu i jedziemy sobie dalej. Uroki elektromobilności. O czternastej dwadzieścia siedem dojechaliśmy, jest czternasta czterdzieści trzy i dopiero nam się udało ogarnąć parking, czyli zapłatę za parking i ładowanie samochodu. Nie chciało wskoczyć. Plug surfing niby jest, jest niestety drożej, ale też karty nie załapało. No ale się udało. Zajęło to ile? czternasta dwadzieścia siedem, dwadzieścia <laughs> minut aż. Podłączyliśmy się i idziemy do ogrodów. Także tyle.
I w takich pięknych okolicznościach przyrody kilka stwierdzeń, czyli tak. Jadąc tutaj nie musiałem się ładować na superchargerze koniecznie, mogłem tu dojechać i podłączyć się do tej ładowarki A C. Z drugiej strony, przez to, że byłem na superchargerze, mogłem się tutaj nie podłączać do ładowarki. Ale jak sprawdziłem na PlugShare, że jest zaraz przy ogrodzie, to czemu nie skorzystać? No i co? No jedyny minus, że dwadzieścia minut mi zajęło podłączenie się do niej, bo nie miałem tej aplikacji i musiałem się tam zarejestrować, podać swoje dane, a potem jeszcze raz mi jakiś błąd wyskoczył, więc musiałem drugi raz jeszcze wpisać te dane i podłączyć samochód. Także wymaga to trochę wysiłku, trzeba być cierpliwym i spokojnym, żeby to dobrze zrobić i nie pomylić się gdzieś, ale jeżeli ten czas mamy, to się podłączymy i możemy się zawsze doładować. A ogrody bardzo ładne. Także jeżeli to dobrze ogarniemy i wcześniej sobie znajdziemy tam, gdzie chcemy jechać, różne aplikacje czy strony, gdzie są ładowarki i wcześniej się porejestrujemy, no to to ładowanie będzie nam zajmować mniej czasu niż nawet tankowanie, bo po prostu będziemy się ładować gdzieś przy okazji. No i my tu spędziliśmy prawie trzy godziny, do osiemdziesięciu trzech procent auto naładowane, klimatyzacja była włączona w trybie kempingowym, żeby nam się wnętrze mocno nie nagrzało i się wszystko nam tam nie porozpuszczało. Także co, my się pakujemy i jedziemy objechać jezioro Garda i dzisiaj nocujemy w Malcesine, w urokliwej miejscowości po wschodniej stronie jeziora. Także ja się odłączam i to, co jest fajne, to kluczyk do Tesli, w takim ja mam akurat pokrowcu. I dlaczego on się przydaje? Na przykład do tego, żeby łatwo odblokować gniazdo. Wystarczy przytrzymać ten przycisk tutaj na kluczyku i gniazdo odblokowujemy i kończymy ładowanie. Także ja zwijam ten kabel i ruszamy w dalszą drogę. Właśnie objeżdżamy jezioro Garda. No i góry tutaj robią wrażenie swoją potęgą. A tutaj na prawo mamy jezioro, chociaż go teraz nie widać. Słupek zasłania, ale o, i wjeżdżamy do jaskini. A jaskiń na tej drodze jest mnóstwo. Znaczy jaskiń, tuneli dokładnie, różnych tuneli. Grubo ciosanych z skały i takich zrobionych różnie, większych, mniejszych, dłuższych, krótszych, także tych jaskiń tutaj mnóstwo. I tu mamy jezioro Garda i góry jeszcze ze śniegiem. Także objeżdżamy sobie jezioro Garda przez <laughs> tunele. Nie wiem, co ja mam z tymi jaskiniami, ale nie, no chyba mi jeszcze pamiętam jaskinię ze Słowenii, która była też mega ciekawa. No i tak się jedzie, a zużycie trzynaście trzy, bo jedzie się tutaj wolno, spokojnie. Rzędem wyprzedzać za bardzo nie ma gdzie, chyba że ma się motocykl, no to <laughs> motocykliści tutaj szaleją. Także jedziemy dalej.
No i kończymy piąty dzień naszej podróży po Europie. Te ślady białe tutaj, które widzicie, to zostawiła moja Tesla. Także tak, dzisiaj przerysowałem podwoziem Tesli, wjeżdżając tutaj w tą uliczkę. No i za nami pięć dni, dwa tysiące trzysta kilometrów i dzisiaj zrobiliśmy trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Dojechaliśmy tutaj przed dziewiętnastą, zameldowaliśmy się w hotelu i poszliśmy pozwiedzać na miasto, przejść się uliczkami, zjeść jakąś kolację i teraz wracamy do hotelu, idziemy spać. Jutro wstajemy, idziemy na zamek i jedziemy prawdopodobnie na Liechtenstein. Także na dzisiaj to wszystko. Tesla cała, pod spód zajrzałem. Troszkę progi pod spodem plastikowe się przerysowały, ale nic poważnego. Choć tutaj ślady dosyć poważne. No mój błąd, mogłem podjechać trochę dalej i zawrócić i wjechać sobie tędy, albo mogłem mm, no bardziej uważać, a ja jechałem, jechałem stamtąd i tutaj się zawinąłem, w tą uliczkę się zawinąłem, no i Tesla przerysowała. Zdarza się. Na szczęście pod spodem solidna płyta i nic się nie stało. I jeszcze na koniec Tesla stoi. Pod spodem przerysowane delikatnie progi i z przodu zderzak, ale też pod spodem na szczęście nie widać tego. A ten zderzak pod spodem przerysowałem, wjeżdżając tutaj do tego garażu. Także już teraz wiem, czemu wiele osób wybiera Tesla Y. No jest wyższa, więc takich wyzwań nie ma. Tutaj od tej strony może to nie wygląda tak strasznie, ale jest to tak kiepsko wyprofilowane i dosyć mocno się zjeżdża w dół, że ja wjeżdżając tutaj niestety przyhaczyłem przodem o ten próg tam na dole. No i sobie zderzak od spodu troszkę przerysowałem, ale no, na szczęście tego z zewnątrz nigdzie nie widać. Dopiero jak się człowiek położy pod samochód, to może zauważyć przerysowanie, więc źle nie jest. No i idziemy do hotelu i na dzisiaj koniec wycieczki piątej, piątego dnia. I też na koniec tego filmu, jak wczoraj, wrzucę Wam trochę zdjęć z dzisiejszego dnia. To tyle, do zobaczenia w sobotę.